Pierwsze udokumentowane wzmianki historyczne dotyczące Zakopanego pochodzą z początku siedemnastego wieku, ale rozwój wsi, decydujący o jej późniejszym znaczeniu, odbywał się już w Polsce porozbiorowej. O rozwoju Zakopanego jako miejscowości letniskowej i uzdrowiskowej, który nastąpił na początku dziewiętnastego wieku, zadecydowały walory klimatyczne oraz położenie u podnóża Tatr. Skok cywilizacyjny miał miejsce pod Giewontem po doprowadzeniu kolei żelaznej. Pod koniec dziewiętnastego wieku we wsi dominowało podhalańskie budownictwo ludowe, położone przy ulicy Kościeliskiej oraz drewniane wille w stylu szwajcarskim, wznoszone przy dzisiejszych ulicach Krupówki, Nowotarskiej, Sienkiewicza, Zamojskiego i Chałubińskiego. Stanisław Witkiewicz przyjechał do Zakopanego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku i rozpoczął batalię o styl góralski w miejscowej architekturze. Na początku lat dziewięćdziesiątych, wykorzystując formy budownictwa i zdobnictwa podhalańskiego, artysta zaprojektował pierwszy dom w stylu zakopiańskim, którym była willa Koliba Zygmunta Gnatowskiego. Styl zakopiański w zniewolonej Polsce stał się symbolem stylu narodowego. Według projektów Witkiewicza wzniesiono w następnych latach kolejne budynki, między innymi Pepitę i Zofiówkę przy ulicy Chałubińskiego, dom pod Jedlami na Kozińcu oraz Korwinówkę, dzisiejszą Okszę. Willa Korwinówka była trzecim dziełem architektonicznym Stanisława Witkiewicza. Jej projekt powstał w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć dla Bronisławy i Wincentego Korwin-Kossakowskich. Budynek wznosili góralscy cieśle pod kierunkiem Wojciecha Roja i Jana Obrochty. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym willę zakupił Marcin hrabia Kęszycki i zmienił jej nazwę na Oksza.
Willa była prezentem na srebrne wesele hrabiego i jego żony Heleny. Potem dom wielokrotnie zmieniał właścicieli i przeznaczenie, ale przetrwał. W dwa tysiące szóstym roku z inicjatywy ówczesnego marszałka województwa małopolskiego Janusza Sepioła obiekt został przejęty przez Muzeum Tatrzańskie z przeznaczeniem na cele ekspozycyjne. W latach dwa tysiące ósmym do dziesiątego przeprowadzony został remont konserwatorski willi. Dzisiaj w Okszy znajduje się najnowsza filia Muzeum Tatrzańskiego, Galeria Sztuki dwudziestego wieku. Zapraszamy na pierwszą wystawę galerii zatytułowaną Zakopane pępek świata. Sztuka pod Giewontem w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Zobaczyć na niej można twórczość zakopiańskiej kolonii artystycznej w czasach, gdy Zakopane było centrum życia artystycznego i intelektualnego Polaków. Między innymi architekturę i ornamenty w stylu zakopiańskim, kolekcję portretów Witkacego, obrazy Rafała Malczewskiego, Zofii Stryjeńskiej i Wojciecha Weissa, unikatowy ołtarz Jana Szczepkowskiego, futurystyczny projekt hotelu zakopiańskiego Leona Chwistka, wyroby szkoły koronkarskiej i snycerskiej, fotografie, plakaty.